Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj króciutko. Jak widać, zacząłem naprawę stacji dysków piętnaście czterdzieści jeden dwa. Zacząłem to troszkę dużo powiedziane, bo naprawa jest już prawie na ukończeniu. W pierwszej kolejności pod nóż poszły układy siedem cztery L S czternaście i siedem cztery L S zero sześć wymienione. Niestety nic to nie pomogło. Żeby nie rozciągać odcinka, nie będzie w filmiku pokazane, jak je wylutowywałem. Ważne jest to, że musiałem je wylutować w dwóch stacjach. Oprócz tego poszedł pod nóż także układ I R dwa C dziewiętnaście oraz pamięć, to jest ten układ. Ten układ domyślnie był już w podstawce, więc nie trzeba było go wymieniać. I ostatecznie skończyło się na kolejnym układzie, czyli tym dwadzieścia pięć osiemnaście dwadzieścia osiem. No i koniec końców okazało się, że uszkodzony jest właśnie ten układ dwadzieścia pięć osiemnaście dwadzieścia osiem. Udało się stację uruchomić przy użyciu układu z drugiej stacji. Niestety koszt nowego układu na eBayu około dwudziestu paru dolarów, więc nieopłacalna zabawa. Na szczęście mi udało się dzisiaj kupić na Allegro ostatni, jedyny chyba będący na Allegro układ z wyprzedaży jakiejś firmy. Koszt trzydzieści parę złotych, więc jeszcze mogłem to przetrawić. Na dzień dzisiejszy stacja jest przygotowana do działania, kondensatory zostały wymienione, elektrolityczne. Czekam na nowy układ, jak tylko przyjdzie, zamontuję, sprawdzę. Podejrzewam, że będzie działać. Pójdzie do sprzedania razem z komodorkiem, z całym zestawem, z magnetofonem, który również zakupiłem i który również zostanie naprawiony. Podejrzewam, że nie będzie sprawny. Na dziś to wszystko. Dalsza część remontu tej stacji w kolejnym odcinku. Dzięki, do usłyszenia w następnym odcinku.